Dzień dobry. Witam zza kierownicy bardzo dziwnej Skody. Bardzo dziwnej na kilka sposobów. Przede wszystkim jest to Skoda RS, ale z dieslem. A po drugie, jest to auto rodzinne Skody, które na dzień dobry kosztuje tyle, co trzy najpopularniejsze albo nawet cztery modele Skody. W sensie cztery sztuki najpopularniejszych modeli Skody. Przed Wami Skoda Kodiaq RS. 240 koni mechanicznych i aż 500 Nm z dwulitrowego diesla. Fakt, biturbo. Fakt, ten akurat diesel nie jeździ za darmo. Absolutnie. To, co widzicie w tej chwili, czyli między 8,9 a 9,1, to jest średnia zjeżdżenia po Warszawie bez korków. Bez korków.
Owszem, spokojnego jeżdżenia, ale płynnego. Nie, że samochód stoi i mnie klimatyzuje, chociaż już ma z czego, bo pogoda wróciła, jest 26-27 stopni w tej chwili. Więc jak samochód postał troszeczkę na słoneczku, to wsiadanie łączyło się z kilkoma niedogodnościami. Ale jak już się wsiadło, to tak naprawdę auto przedstawia sobą tylko i wyłącznie jedną niedogodność. Jedną, jedyną. Tę samą zresztą, co wszystkie samochody tej serii modelowej w całej grupie Volkswagena, czyli Volkswageny i Seaty i Skody. A mianowicie za wysoko kierownica, za mały zakres regulacji kierownicy. Nie da się usiąść całkowicie prawidłowo, bo kierownica jest za wysoko i nie można jej opuścić. Ale to jest jeden, jedyny problem z tym samochodem od samego początku, jak go znam. Poza tym ten samochód nie stwarza najmniejszych problemów. Owszem, jest bardzo duży, ale zaskakująco łatwy w manewrowaniu, zwinny. Jest wielkim rodzinnym kombi, tak trochę jakbyśmy podnieśli, mocno podnieśli Skodę Superb, bo i kabina jest gigantyczna, i bagażnik jest gigantyczny. W tym przypadku akurat mamy do czynienia z wersją siedmioosobową, ale nawet przy siedmioosobowej bagażnik jest ogromny. Samochód przy tym jest przy swojej sportowości aż szokująco komfortowy. Już zwykły Kodiaq ma naprawdę świetne zawieszenie, takie rodzinne, przyjazne, miłe. A jak się do niego dokupi adaptacyjne amortyzatory, to się z tego robi już naprawdę bardzo, bardzo poważne auto o świetnym komforcie, takim, że można jechać na drugi koniec świata i wszystko będzie w idealnym porządku. W tym samochodzie można było się spodziewać, że to będzie twarde, bardzo twarde, wściekle twarde. A jedyne, co obniża komfort jazdy w tym samochodzie, to niskoprofilowe, ultra niskoprofilowe opony, których normalnie nikt by nigdy w życiu nie widział na aucie kombi czy na suwie tej wielkości. No ale skoro już mamy wyścigówkę, to mamy wyścigówkę, no. Ale ta wyścigówka jest horrendalnie wręcz komfortowa i jazda tym samochodem to jest naprawdę czysta przyjemność. A przy tym to, co potrafi ten dieselek, mamo moja. Zresztą popatrzcie sami. 0-100. 60, 100, 80, 120, 100, 140. Wierzyć się nie chce, że to diesel, prawda? Tym bardziej, że to diesel w takiej kolubrynie. Fakt, że pierwsza reakcja na gaz, kiedy się rusza z miejsca, jest raczej trudna. A nie robię prób na żadnych ultrasportowych nastawach, bo to nie ma sensu. Ja Wam pokazuję, jakie samochody mają rzeczywiste osiągi, a nie osiągi, do których się trzeba przygotowywać. Oczywiście wyjąwszy Porsche 911, które nigdy nie powinno jeździć inaczej niż w trybie sportu. Cóż, więc mogę Wam powiedzieć o tym samochodzie jeszcze tak, żeby naprawdę pokazać, czym on jest. Otóż on kosztuje bazowo 193 500 zł.
Pozwólcie, że to w was wsiąknie. 193 500 zł. I ciągle jeszcze w tym nie ma na przykład w pełni aktywnego sterowania lampami głównymi, nie ma nawigacji, nie ma tylnych poduszek bocznych. Skoda. Skoda. 193 500. Ja sobie zdaję doskonale sprawę z tego, że czasy, kiedy Skoda była tanią marką, bardzo dawno minęły i to dobrze, że minęły. Ale trudno mi podejść do tego auta inaczej, niż jak do psa, który umie sobie wylizać pod ogonie. Czy wiecie, dlaczego on to robi? Bo może. Dlaczego Skoda zrobiła 240-konnego Kodiaka za 193 500 zł? Tak, bo może. To jest wbrew pozorom bardziej znak czasów, bardziej symbol niż samochód. Bo jeszcze dosłownie chwilę temu Skoda była w koncernie Volkswagena traktowana jako ubogi krewny, taki, co dostaje niemalże odpadki ze stołu. Przypomnijcie sobie czasy sprzed poprzedniego Superba, kiedy nawet identycznie nazwany, identycznie brzmiący w nazwie, identycznie, de facto identyczny silnik 2.0 TDI o mocy 140 koni w Skodzie Superb różnił się od tego, który wkładano do Passata, tym, że w Passacie był wałek wyrównoważający, a co za tym idzie, kultura pracy silnika była o co najmniej 2 stopnie wyższa. A to już był samochód, który naprawdę wiele, wiele mógł pokazać. A mimo wszystko Skoda była cały czas w kagańcu. Jak widać, skończyły się te czasy i Skoda sobie może pozwolić. Skoda sobie pozwala na robienie takich samochodów. Ja bardzo lubię, jak słabsi wychodzą na czoło.
A firma Skoda jest mi bliska ogromnie z jednego powodu podstawowego, że jest to stworzona od podstaw marka czeska, która tak naprawdę była jednym z ważniejszych powodów rozpętania II wojny światowej. Tak. To jest kawał historii i to nie jest producent samochodów, który wypadł sroce spod ogona. Jaka szkoda, że my się nigdy czegoś takiego nie dorobiliśmy. No ale nic. Bardzo zazdroszczę braciom Czechom, bardzo im gratuluję, a Skoda Kodiaq RS jako samochód kompletnie, absurdalnie bezsensowny jest po prostu czymś w rodzaju prezentu dla samego siebie. Skody dla Skody. I chwała Czechom, że potrafią sobie taki prezent zrobić. Szczególnie tak udany prezent. Mimo że punktem wyjścia jest coś, w czym zmienić im nie wolno wiele. Bo przecież suwy na płycie kompaktowej to jest rzecz składająca się z klocków. No, jak widać, różne klocki różnie można ze sobą łączyć, jak się ma talent. Tak, to jest świetne auto, oczywiście, którego nie kupicie, którego ja bym też nie kupił, ale którego Czechom strasznie zazdroszczę. I gratuluję. Dziękuję, do widzenia.